Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut WymieńBitcoina.pl. Bez zbędnego gadania przechodzimy oczywiście do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i standardowo jak zwykle rozpoczynamy od omówienia bieżącej sytuacji na notowanie Bitcoina, który, jak trzeba zresztą to przyznać i dostrzec, trzyma się całkiem dobrze. Po tym jak gruchnęły informacje, jakoby amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd miała w styczniu odrzucić wszystkie wnioski o utworzenie spotowych funduszy ETF Bitcoin, ten spadał raptem jeden dzień, była to dokładnie środa w poprzednim tygodniu, natomiast w czwartek zdecydowana większość tego ruchu spadkowego została odrobiona, no i od tego czasu Bitcoin utrzymuje się na względnie stabilnym poziomie i zdaje się, że ta tendencja boczna może być w najbliższym czasie jeszcze kontynuowana do czasu, kiedy SEC rzeczywiście wyda jakąś decyzję albo zatwierdzającą, albo odrzucającą te wnioski, bo jakby nie patrzeć, jesteśmy w takim trochę stanie zawieszenia, kiedy nie wiadomo, czego możemy się spodziewać. Jedni uważają, że wnioski zostaną zatwierdzone, inni, że nie zostaną zatwierdzone, a każda z takich decyzji może bezpośrednio przyczynić się do powstania większej zmienności, przy czym zatwierdzenie przynajmniej jednego wniosku może przyczynić się do powstania euforycznej hossy, a odrzucenie może przyczynić się do całkiem dynamicznego, choć pewnie krótkoterminowego ruchu spadkowego. Mówię pewnie krótkoterminowego, dlatego że nawet jeżeli te wnioski zostaną odrzucone, no to nie będzie to wcale równoznaczne z tym, że ETF na Bitcoina się nigdy nie pojawi, a będzie to raczej oznaczało, że pojawi się nieco później i będziemy musieli na niego poczekać na przykład do drugiego kwartału przyszłego roku. Natomiast jeżeli chodzi o perspektywy, no to wiele wskazuje na to, że ten instrument w tym roku rzeczywiście się pojawi. Natomiast krótkoterminowo, no nie zdziwię się wcale, jeżeli Bitcoin w okolicy tych 44 tysięcy dolarów będzie się utrzymywał, a to czy później wzrośnie, czy później spadnie, na ten moment ciężko jest zaszacować, bo w mojej ocenie szanse mamy mniej więcej równe, 50 na 50 i wszystko zależy od tego, co zrobi amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i giełd. Jeżeli wnioski zostaną zatwierdzone, no to zakładam, że wybijemy ponad 45, ponad 46 tysięcy dolarów i wzrost będzie kontynuowany w kierunku nowego ATH, Oczywiście najpierw mamy opór na poziomie 48 tysięcy dolarów, 51, 53, dalej pewnie moglibyśmy kreślić sobie opór w okolicy 60,5 tysiąca dolarów, no i już dalej 69 tysięcy dolarów. Myślę, że to jest bariera, która w tym roku zostanie przekroczona. Pytanie tylko, czy ten rajd na północ będzie kontynuowany teraz bezpośrednio, czy być może wcześniej doświadczymy jakiejś korekty. Zdaje się, że inwestorzy nie są aż tak bardzo sceptycznie nastawieni do perspektyw Bitcoina, dlatego że ten, tak jak już zresztą widać, utrzymuje się na względnie stabilnym poziomie w czasie, kiedy wiele altcoinów jednak notuje spadki, notuje te korekty i te korekty mogą być jeszcze nieco głębsze, ale do tego przejdziemy sobie za chwileczkę, nim omówimy oczywiście altcoiny, które zaproponowaliście do przeanalizowania. Zerknijmy sobie wpierw na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Ethereum. Tutaj kurs cofnął nam się z poziomu 2400 do poziomu 2150 dolarów. Mieliśmy pewne odbicie w trakcie czwartkowej sesji, natomiast w odróżnieniu do Bitcoina tutaj kurs nie utrzymuje się na stabilnym poziomie w rejonie 2270 dolarów, a notował sobie powoli, powoli spadki, co prowadzić nas może do wniosku, że być może w najbliższym czasie po raz kolejny Ethereum dotrze i przetestuje techniczne wsparcie zlokalizowane w okolicy 2150 dolarów. Trzymajmy kciuki za to, żeby to wsparcie nie zostało wybite, dlatego że na ten moment Ethereum utrzymuje się w konsolidacji. Mieliśmy wzrost, mieliśmy spadek, wzrost, spadek, wzrost, spadek, wzrost i tak dalej. No i konsolidacje są układami korekcyjnymi, co oznacza, że oczywiście nie zawsze, ale statystycznie częściej rynek wybija z tego typu formacji w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, co biorąc pod uwagę wcześniejszy wzrost, oczywiście wygląda tutaj naprawdę całkiem, całkiem optymistycznie, pod warunkiem, że nie spadniemy poniżej tego pułapu, no ale patrząc w perspektywy średnioterminowe, one dalej pozostają w mojej ocenie bardzo, bardzo optymistyczne. No a zerkając na te coiny, które to Wy zasugerowaliście w komentarzach, zaczynamy od Matica, a więc kryptowaluta Polygon, coin, którego kurs odbił się od poziomu 1,03 mniej więcej, następnie osunął się poniżej 95 centów, osunął się oczywiście poniżej pokonanej wcześniej linii tendencji wzrostowej. To jest dość ciekawa linia, ona była testowana tak naprawdę już w drugiej połowie września 2022 roku, była testowana z początkiem 2023 roku, była testowana w maju ubiegłego roku, później po pokonaniu była testowana w połowie lipca ubiegłego roku jako opór, podobnie była testowana także w połowie listopada i w połowie grudnia. Tu stanowiła dość ciekawe wsparcie, natomiast finalnie jesteśmy już zdecydowanie, zdecydowanie niżej i w mojej ocenie, jeżeli Polygon będzie zmierzać dalej na południe, no to w najbliższym czasie moglibyśmy doświadczyć przetestowania technicznego wsparcia w okolicy 72,5 centa mniej więcej. To jest pułap wyznaczony choćby na podstawie dołków z drugiej połowy listopada, więc to jest wsparcie numer 1, no ale ono też jest bardzo, bardzo blisko. Nie mówimy tutaj o wyprzedaży jakieś 20-50%, tylko naprawdę jest to już symboliczny spadek względem aktualnego poziomu cenowego, no bo licząc od wierzchołków ustanowionych W środę 27 grudnia, no to skala tego spadku nie jest wcale już taka najmniejsza, więc to jest pierwszy pułap wsparcia. Gdyby on został pokonany, gdyby ta tendencja spadkowa była kontynuowana dalej, no to następne wsparcia dwa wyznaczam odpowiednio w rejonie 66 centów i dalej w okolicy 59-60 centów mniej więcej, więc to są trzy bardzo, bardzo fajne pułapy wsparcia. Być może odbijemy się już od pierwszego, ale dla bezpieczeństwa wolę te dwa kolejne też jeszcze Wam przedstawić. Idąc dalej, zerknijmy sobie na notowania Gali. To jest projekt, którego kurs zaliczył bardzo ładny wzrost. Ta zwyżka obserwowana była od drugiej połowy października, trwała właściwie do końcówki ubiegłego roku. Natomiast 26 grudnia rynek odbił, notowania odbiły nam się od technicznego oporu zlokalizowanego w okolicy 3,7 centa, czyli 0,037. No i od tego czasu obserwujemy niemalże nieprzerwane spadki. Wyprzedaż ta doprowadziła już do pokonania wsparcia w wysokości 2,8 centa, nieco powyżej. U mnie na wykresie 0,0283. No i tak naprawdę, jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, to najbliższe wsparcie, takie naprawdę ciekawe wsparcie, mamy w okolicy 2,1 centa, czyli 0,021. To już nie jest jakoś bardzo, bardzo daleko względem bieżącego pułapu cenowego. Ewentualnie, jeżeli tu byśmy się nie zatrzymali, no to kolejne wsparcie to jest już pułap tak naprawdę dopiero no mniej więcej 1,6 centa. Ja mam nieco niżej 0,0158, ale uważam, że aż tak nisko spadać Gala wcale nie musi. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania, jest Cardano, a więc nasza popularna ADA. ADA, której kurs też w ostatnim czasie dość wyraźnie spadał i spadki te oczywiście przyczyniły się do pokonania jakichś technicznych pułapów wsparcia, chociażby tego ostatniego wczoraj w rejonie 52 centów. Natomiast teraz zbliżamy się do kolejnego bardzo fajnego wsparcia, jest to granica 46 centów. Poziom wyznaczony m.in. na podstawie wierzchołków z połowy kwietnia ubiegłego roku. No i jeżeli odbijemy się od tego pułapu, to Cardano mogłoby wracać na ścieżkę wzrostu. Jeżeli się nie odbijemy, no to mogłoby spadać dalej albo w kierunku 42, albo nawet bliżej 40 centów i taki spadek jak najbardziej wydaje się tutaj prawdopodobny, przy czym nie zakładam, żeby wyprzedaż ta miała przerodzić się w jakąś potężną kryptowalutową zimę i żeby notowania Cardano miały spaść poniżej ubiegłorocznych minimów. Uważam, że jest to raczej forma korekty. Trochę szkoda, że tak dynamiczne są te spadki, bo to trochę przeszkadza. Zdecydowanie lepiej, bezpieczniej byłoby, gdyby one były zdecydowanie, zdecydowanie spokojniejsze. Natomiast w mojej ocenie prędzej czy później pojawi się tu większa presja popytowa, która zainicjuje kolejny rajd wzrostowy na notowaniach Cardano. Ja osobiście czekam, aż Cardano przekroczy granicę znowu 1 dolara. Oczywiście w porywach Cardano było zdecydowanie wyżej, bo pik osiągnięty w sierpniu 21 roku, czy właściwie no, przełom sierpień-wrzesień, to był poziom 3,16, natomiast no, ten pułap tutaj 75 centów, dalej 1 dolara, myślę, że dolar to będzie taka dość istotna psychologiczna bariera w przypadku Cardano. Nie zakładam, żebyśmy mieli w ciągu najbliższego tygodnia czy dwóch aż tak mocno wzrastać, ale też nie zakładam, że będziemy spadać w kierunku dołków ubiegłorocznych, natomiast zejście do 40 centów trzeba brać pod uwagę, trzeba mieć z tyłu głowy, że taka wyprzedaż rzeczywiście może się tutaj jeszcze zmaterializować. Jeśli chodzi z kolei o XRP, no to niestety wydarzyło się to, o czym ostrzegałem już od jakiegoś czasu, a mianowicie notowania XRP bardzo mocno walczyły, bardzo chciały, ale na chęciach się skończyło, a mianowicie chodzi tutaj oczywiście o utrzymanie się powyżej linii tendencji wzrostowej. Testowaliśmy ten pułap od drugiej połowy grudnia na bieżąco. No i niestety w koniec końców osunęliśmy się poniżej 3 stycznia, czyli w minioną środę, oczywiście w dniu, w którym szeroki rynek kryptowalut bardzo, bardzo wyraźnie spadał, doszło do pokonania tej linii. Tego samego dnia pokonane zostało też bardzo, bardzo lokalne wsparcie w wysokości 60 centów. No i na ten moment notowania XRP znajdują się w okolicy 54 centów. To jest wsparcie, o którym mówiłem już jakiś czas temu. Wtedy zaznaczałem, że jak ta linia tendencji zostanie pokonana, to właśnie do 54 centów notowanie XRP mogą zmierzać. No i teraz pozostaje pytanie, czy pojawi nam się tutaj wystarczająco silna reakcja popytowa, będąca w stanie zainicjować odbicie wzrostowe. Na ten moment takiej reakcji jeszcze nie ma, ale też trzeba zwrócić uwagę, że my do tego poziomu dopiero właściwie dobijamy, no bo nie biorę za bardzo pod uwagę tego, co działo się w środę. Dobiliśmy, byliśmy nawet chwilę poniżej, szybko odbiliśmy. Uważam, że tu dopiero dobijamy, teraz jest taka bardziej świadoma spekulacja i zobaczymy, czy w okolicy 54 centów pojawi nam się popyt. Jeżeli tak, no to XRP mogłoby wracać w kierunku 60 centów, dalej 63 albo nawet w rejon 70. Natomiast jeżeli nie pojawi nam się tutaj wystarczająco silna reakcja popytowa i XRP zamiast odbić się od poziomu 54 centów finalnie spadnie poniżej i zamkniemy świecę dzienną zdecydowanie poniżej wartości 54 centów, wówczas te spadki będą mogły być kontynuowane albo w kierunku 48, albo nawet 46 centów, więc sytuacja na ten moment nie wygląda jeszcze tak bardzo optymistycznie. Ja bym powiedział, że ona jest z technicznego punktu widzenia względnie neutralna, bo jesteśmy w okolicy technicznego wsparcia. Ani to wsparcie nie zostało jeszcze pokonane, co mogłoby zwiastować spadki, ani rynek się od tego wsparcia nie odbił, co mogłoby zwiastować wzrosty, w związku z czym jesteśmy w takim stanie zawieszenia, technicznie neutralnie, ani wzrosty, ani spadki i trzeba pamiętać o tym, że naszym zadaniem jako traderów, spekulantów, inwestorów, jakkolwiek się nazywacie, nie jest przewidywanie przyszłości jako takiej, tylko raczej reagowanie na to, co dzieje się na rynku. W związku z czym, jak teraz notowania dobiły do jakiegoś wsparcia, no to ja nie będę wróżył z fusów, że a na pewno się odbijemy, albo a na pewno spadniemy. Nie, jak byliśmy w okolicy tej linii tendencji, to patrzyłem, co dzieje się z rynkiem, jakie są reakcje, jak silne są reakcje popytowe, jak silne są reakcje podażowe, czy odbijamy, czy nie.
I wskazywałem, że te reakcje popytowe, które w okolicy tego wsparcia na przestrzeni iluś dni się pojawiały, były na tyle skromne, że to ryzyko zejścia poniżej było całkiem wyraźne. Tutaj dopiero dobiliśmy do tego wsparcia. Jeżeli będziemy utrzymywać się tu przez jakiś czas, przez ileś dni, no to wtedy będziemy obserwowali te reakcje, będziemy w stanie gdzieś prognozować cokolwiek. Na ten moment w mojej ocenie trzeba po prostu uważnie obserwować, co się tutaj będzie działo, bo poziom, który testujemy, no jest jednym z ciekawszych, jeżeli chodzi o XRP. A my przechodzimy tymczasem do kolejnego projektu, Verasity, projekt, którego kurs, jak widać na wykresie, no doświadczył w ostatnim czasie bardzo, bardzo wyraźnego spadku, osunął się poniżej jednego wsparcia, właściwie tu więcej było wsparć. I ostatni poziom to jest poziom, który właściwie wczoraj został naruszony. Ja nie uznawałbym, że już on został trwale pokonany, no bo jesteśmy właściwie na granicy. Każdy pułap to jest jakaś strefa. W tym przypadku jest to, ja mam taki przedział powiedzmy od 0,0052 do 0,005220. No mniej więcej te rejony, poziom wyznaczony na podstawie wierzchołków z końca maja ubiegłego roku. Tutaj był testowany jako wsparcie w czerwcu, następnie w lipcu był testowany znowu jako opór, był testowany też w połowie października ubiegłego roku jako opór, więc bardzo fajna strefa. Natomiast jeżeli Verasity osunie się trwale poniżej, ten rajd na południe, który obserwowany był na przestrzeni ostatnich dni, będzie dalej kontynuowany, no to moglibyśmy zmierzać w kierunku październikowych dołków, czyli w kierunku 0,004450. To jest bariera, która była testowana notabene już w sierpniu dwukrotnie jako opór i później w październiku dwukrotnie jako wsparcie, więc bardzo ciekawy punkt, nie najbliżej położony, bo to też nie jest wcale tak, że w ciągu jednego dnia tu spadniemy, jeżeli już to stawiam, że zajęłoby to kilka ładnych dni. Następny projekt, który znalazł się oczywiście w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami, to Filecoin. Nim przejdziemy do jego analizy, to oczywiście przypomnę, że jeżeli chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to śmiało, dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. A jeżeli chodzi o Filecoina, to oczywiście obserwowana na przestrzeni ostatnich dni wyprzedaż przyczyniła się do pokonania technicznego wsparcia w wysokości 6,40 dolara. Obecnie testujemy z kolei techniczne wsparcie w wysokości 5,25. Pułap dość ciekawy, pułap testowany jako wsparcie już tak naprawdę od końcówki marca 2023 roku, testowany w kwietniu, w ostatnim czasie testowany był jako opór i w listopadzie, i w grudniu. Teraz znowu testujemy go jako wsparcie. Jeżeli odbijemy, Filecoin mógłby wracać w kierunku 6,40. Jeżeli nie odbijemy, no bo dopiero dzisiaj dobijamy do tego poziomu, a nie należy interpretować świec, które się nie zamknęły, więc nie wiemy, jak zakończy się dzisiejszy dzień. Jeżeli zakończy się jakimś wyraźnym odbiciem wzrostowym, no to Filecoin mógłby odbijać w kierunku 6,40 dolara. Ale jeżeli ta świeca dzienna zamknie się poniżej, albo kolejna, jutrzejsza, czy następna zamknie się wyraźnie poniżej 5,25 dolara, no to to mogłoby napędzić nam dalszą wyprzedaż na notowaniach tej kryptowaluty w kierunku, ja bym celował nawet 4 dolarów i 15 centów, to nie jest wcale zasięg taki najmniejszy. Kolejną kryptowalutą, którą zaproponowaliście do przeanalizowania, na dziś jest Uniswap. W tym przypadku mieliśmy odbicie od poziomu 8 dolarów i teraz jesteśmy w rejonie technicznego wsparcia zlokalizowanego mniej więcej na pułapie 5 dolarów i 65 centów. No to jest taka pewna cecha wspólna, pewna zależność, że to nie jest tak, że jedna kryptowaluta testuje sobie jakieś wsparcie, tylko wiele kryptowalut dzisiaj testuje po prostu dość ciekawe pułapy wsparcia, w związku z czym można oczekiwać, że korelacja zostanie zachowana. Jeżeli jeden coin odbije, to reszta też odbije, jeżeli jeden coin pokona to wsparcie, to pozostałe też będą kontynuować rajd na południe, więc prawdopodobnie ta korelacja dodatnia, wysoce dodatnia korelacja rynku kryptowalut zostanie na przestrzeni najbliższych dni utrzymana. I teraz spadek poniżej 5,65 mógłby w tym konkretnym przypadku napędzić dalszą wyprzedaż w rejon 4 dolarów i 85 centów, bo właściwie dopiero tam ja dostrzegam kolejny naprawdę ciekawy poziom wsparcia. Nie jest to wcale najniżej, no ale niestety tak sytuacja techniczna na wykresie się prezentuje. Idąc dalej, zerknijmy na jednego chyba z największych wygranych w bieżącej sytuacji, czyli Maker. Mówię wygranych, dlatego że jak porównamy sobie to do sytuacji na Uni, na Filecoinie, na Verasity, czy gdziekolwiek indziej, gdzie rzeczywiście doświadczyliśmy w ostatnim czasie sporych spadków, tu rzeczywiście spadki też były kontynuowane, natomiast czy były one duże? Spadki na poziomie 1,5, 2,4, 2% dziennie, no to nie są jakieś porywająco duże spadki, jak tu widzimy, że była wyprzedaż na poziomie na przykład 10,5% prawie, więc no tu sumarycznie było mniej. To jest sytuacja pozytywna. Co prawda nie dobiliśmy tu jakoś super precyzyjnie do wsparcia w wysokości 1650 dolarów, no ale widać, że wczoraj pierwsza reakcja popytowa się pojawiła, dziś o poranku też póki co notujemy wzrosty, więc kto wie, oczywiście to jeszcze nie jest przesądzone, bo to, że o poranku mamy wzrosty, nie oznacza, że ta sesja tak się zakończy. Równie dobrze za chwilę możemy mieć zjazd i przetestowanie jeszcze raz poziomu 1650 albo w przypadku zejścia poniżej nawet zjazd do 1570 dolarów w mojej ocenie wchodzi w dalszym ciągu w grę. Natomiast jeżeli zwyżka będzie tu kontynuowana, to ja bym skupiał się na poziomie 2300 dolarów. Tam mam kolejną strefę oporu. Oczywiście nie jest to punkt wyznaczany co do dolara. To nie jest tak, że 2300 dolarów to jest cudowna strefa. Równie dobrze może być to 2280 albo 2330. To jest jakiś bufor, jakaś strefa. Z perspektywy interwału dziennego wygląda ona zdecydowanie gorzej, dlatego jest to raczej szersza niż węższa strefa, ale bardzo ładnie wygląda z perspektywy tygodniówki. Wiadomo, knoty niżej, knoty wyżej, to jest tylko jakaś strefa, ale 2300 dolarów mniej więcej. Dalej 2730, no albo kto wie, nawet 3900, choć nie zakładam, żebyśmy w styczniu takie poziomy cenowe mieli osiągać. Ale mimo wszystko tutaj ta sytuacja, trzeba przyznać, że wyróżnia się na tle szerokiego rynku, tak samo jak wyróżnia się na tle chociażby Solany, bo w przypadku Solany, będącej jednym z największych wygranych roku 2023, No ostatnie dni przebiegają pod dyktando raczej ruchu spadkowego i dyktando czerwonej świecy na wykresie, jak mawia jeden z moich nowych redakcyjnych kolegów w Kompaniku. Zaczęło się od spadku we wtorek 26 grudnia o ponad 7%, no i później ta wyprzedaż była sobie dalej kontynuowana. Jeżeli ta tendencja będzie trwać, a niewiele wskazuje, żeby nagle miało się coś zmienić, no to w mojej ocenie notowania Solany mogły powrócić w kierunku mniej więcej 79 dolarów. Tam mam wyznaczone kolejne wsparcie. Jest to zasięg na poziomie powiedzmy 10-11 dolarów, więc teoretycznie nie najmniej, ale biorąc pod uwagę zasięg wyprzedaży, która już się pojawiła, no to trzeba powiedzieć, że jest to już raczej końcówka niż początek tego rajdu. A uwzględniając, jaki był zakres wcześniejszego, obserwowanego od połowy września rajdu wzrostowego, no to też nie ma co mówić, że ten spadek jest jakiś porywająco duży. No nie, no był szalony, bardzo duży rajd wzrostowy, no to i korekta będzie nieco głębsza. To nie będzie tak, że notowania jak będą wzrastać, to będą wzrastać o 100 dolarów, a korekty spadkowe będą robić o 5 dolarów. No jeżeli rośnie o 100 dolarów, no to spaść może na przykład o 40 dolarów, bo korekty rzędu 40%, 30-40% na rynku nie są niczym nadzwyczajnym. To jest naturalna korekta, więc trzeba liczyć się z tym, że tego typu zawirowania będą się oczywiście pojawiały i są raczej na porządku dziennym. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na notowania One Incha. Projektu, którego kurs podjął próbę bardzo ładnych wzrostów, wybił powyżej poziomu 41,5 centa. Niestety nie dotarliśmy do poziomu 58 centów, nie byliśmy nawet szczególnie blisko tego zakresu. Natomiast ostatnie dni przyniosły całkiem spore spadki, tylko wczoraj o prawie 10%, dziś o poranku też jest to już przeszło 4%. I to sprawia, że One Inch podejmuje próbę właśnie powrotu poniżej 41,5 centa. Jeśli tylko ta próba się powiedzie, to w mojej ocenie ten rajd na południe mógłby być kontynuowany w kierunku 35,5 centa albo dalej 32,1 czwarta, czyli 0,3225. To są dwa poziomy, które w mojej ocenie należy tutaj bardzo, bardzo mocno brać pod uwagę. Z mojej strony to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Oczywiście, jeżeli materiał się podobał, jeżeli dotrwaliście do końca, będzie mi niezmiernie, niezmiernie miło. Jeżeli zostawicie łapkę w górę pod tym materiałem, czy właściwie poniżej tego materiału, bo to tam jest ten przycisk o zostawiania łapki w górę. Jeżeli tego nie robicie, to zachęcam też oczywiście do subskrypcji, żeby być na bieżąco, bo podobne materiały pojawiają się w każdy poniedziałek, środę oraz piątek. Tak więc jeżeli chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. A jeżeli zaproponowaliście w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami jakieś coiny, a ja ich do dziś jeszcze, czy dzisiaj nie przeanalizowałem, to spokojnie, będzie jeszcze materiał w środę, będzie jeszcze materiał w piątek, prawdopodobnie większość, zdecydowaną większość z tego, co zostało zaproponowane w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami, naprawdę postaram się w tym tygodniu przeanalizować. Także za dziś serdecznie Wam dziękuję, trzymajcie się, słyszymy się w środę. Cześć!